P. Jasło Niegłowicki Wolności.
Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, sobota czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Witam na osiedlu Niegłowice w Jaśle, gdzie odbywają się uroczystości związane z jubileuszem O S P Straży Pożarnej w Niegłowicach. Tego dnia organizatorzy impreza, imprezy przygotowali dla mieszkańców Niegłowic i okolic Jasła wiele atrakcji. Piknik rodzinny strażacki dwa tysiące dwadzieścia pięć przy remizie na osiedlu Niegłowice w Jaśle, między innymi loterię fantową, występy wokalne, proszę Państwa, będą. Zabawa ogrodowa z zespołem Rafa. Tam z tyłu, proszę Państwa, znajduje się dmuchany plac zabaw dla najmłodszych. Również stoisko gastronomiczne. Można przyjść zobaczyć, co tam jest. Za chwileczkę przyjdziemy. Piknik strażacki na osiedlu Niegłowice rozpoczęto uroczystymi obchodami dla strażaków, a już za momencik rozpocznie się oficjalna część, kolejna oficjalna, oficjalna część rozpoczęta przemówieniami, oznaczeniami strażaków O S P Niegłowice, a już za chwileczkę kolejna część, czyli piknik strażacki, piknik rodzinny na osiedlu Niegłowice, proszę Państwa, w Jaśle. Także pogoda dopisuje, słońce przypieka i o to chodzi, bo mamy lato. Pierwsza połowa czerwca, proszę Państwa, za chwileczkę pokażemy atrakcje, no i zabawa do późnych godzin nocnych, proszę Państwa, także lecimy oglądać. Szanowni Państwo, na pikniku strażackim na osiedlu Niegłowice dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle można podziwiać również wozy strażackie, proszę Państwa, O S P Jasło Niegłowice, marki Star, również pierwszy samochód legendarny Star Straży Pożarnej. Kiedyś Straż Pożarna miała samochody Lubliny i Jelcze, również te Stary były, Żuki były, Nyski były, Transity były. A teraz technologia idzie do przodu, ale Bogu dziękować, że jeszcze takie pojazdy jak Star, proszę Państwa, pierwszy samochód Star można spotkać jeszcze na drogach. Tego jest naprawdę bardzo mało, ale jak widzicie taki wóz na drodze, to starsze roczniki mogą powspominać dawne czasy lat dziewięćdziesiątych nawet. Także proszę Państwa, można oglądać. Piki się już szykuje, proszę Państwa. Pogoda dopisuje. Kłady, motocykle, Zündapp, wojskowy motor. Tam jeszcze stoję Simpsonem, może tutaj wjadę, żeby było bliżej. Kolejna straż pożarna, proszę Państwa, również do obejrzenia. Dmuchany plac zabaw dla najmłodszych.
Wieczorem zabawa ogrodowa z zespołem Rafa. Będzie, proszę Państwa, również pokaz strażacki, zumba, proszę Państwa, i wiele innych atrakcji. Zresztą zobaczycie Państwo sami. Także dzieje się na osiedlu Niegłowice Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć. Piknik strażacki trwa na całego. Drodzy Państwo, na pikniku strażackim na osiedlu Niegłowice w Jaśle pokaz mistrzów karate. Są różnego koloru pasy. Brązowy pas, zielony pas, a prawdziwy mistrz to jest taki jak King Bruce Lee, karate mistrz, czyli z czarnym pasem. Miejmy nadzieję, że z tych młodych ludzi wyrosną prawdziwe Bruce Lee, ale chłopaki mają potencjał, także trzymamy kciuki. Pokaz karate w ramach pikniku strażackiego. Teraz wędrujemy. Nie wiem, czy już się kiełbaski smażą z grilla, czy się nie smażą. Proszę Państwa,
Tam jest ciotka Ewa i tam tylko przyjdź tutaj.
jeszcze nie, ale będą również tutaj kiełbaski z grilla, co również zaprezentujemy, jak są smażone. Tam mamy chyba jakiś, nie wiem, żurek, grochówkę. Proszę Państwa, dla strażaków i również dla uczestników imprezy. Grochówka, grochówka, proszę Państwa, grochówka, grochówka. Jeśli lubicie grochówkę, można nabyć. Będą również kiełbaski z grilla wspomniane. Proszę Państwa, są również baloniki. Proszę Państwa, co można rozdawać najmłodszym. Będą również występy artystyczne, zabawa ogrodowa z zespołem Rafa i wiele innych atrakcji czeka przy remizie strażackiej O S P Jasło Niegłowice. Także proszę Państwa, dzieje się. O. Mistrzowie!
Szanowni Państwo, kolejne stoiska. Zostań żołnierzem. Dobrowolna zasadnicza służba wojskowa prezentuje stoisko. Rzutnia tam jest. Przejażdżki kładem się już rozpoczęły. Występy artystyczne, proszę Państwa. <coughs> Będzie też, tak jak wspomniałem, zabawa ogrodowa z zespołem Rafa w godzinach wieczornych do późnych godzin nocnych. Proszę Państwa, ludzi przybywa na osiedle Niegłowice. W Jaśle będzie Zumba Fitness. Także ludzi przybywa. Oglądają straże. Straże już widać, co to tam w środku straże prezentują. Straże już są otwarte. Także proszę Państwa, tutaj mamy węże, szlauchy różnego rodzaju, proszę Państwa. Nawet jak jest takie gorąco, to dla spragnionych może straż nawet polać zimną wodą, jak jest komuś za gorąco. Tutaj agregaty prądotwórcze, gaśnica, proszę Państwa. Tutaj, proszę Państwa, z drugiej strony przycinarka do betonu, pilarka spalinowa Stihl, jak wspominałem na wcześniejszych festynach, yy, służy, jak jeżeli konar jest urwany, gałąź yy, utrudnia przejazd przez drogę, to strażacy usuwają. Proszę Państwa, tutaj również też pilarka spalinowa Stihl. Także dużo sprzętu służy dla straży pożarnej. A do czego przecinarka? To, to jest tarcza do betonu, ale jest również tarcza do metalu, czyli przy wypadkach straż przecina samochód, proszę Państwa. Także tak to wszystko wygląda. Dużo strażacy Państwo opowiedzą, bo to jest święto straży na osiedlu Niegłowice. Proszę Państwa, w Jaśle piknik rodzinny strażacki, agregaty prądotwórcze, medyczne, medyczna torba. Można również od środka obejrzeć samochód Star, marki Star. Duży, nie? Także dzieje się, proszę Państwa, tutaj różnego rodzaju będą konkurencje. Jak tutaj widać, gry i zabawy, stoiska do siedzenia, grill, grochówka. Także, proszę Państwa, już wieczorem widzimy się na zabawie ogrodowej. To będzie taka krótka relacja i fotorelacja dzisiejszego pikniku strażackiego na osiedlu Niegłowice dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Troszeczkę <coughs> niedysponowany kaszelek, ale dajemy radę.
Loteria fantowa na pikniku strażackim, proszę Państwa. Kolejka, duże tłumy, a o to chodzi, proszę Państwa, żeby wesprzeć Ochotniczą Straż Pożarną Jasło Niegłowice. Proszę Państwa, tutaj już, jak pokazywałem wcześniej, ale jeszcze raz pokażę, już kiełbaski z grilla ładnie się tutaj piekło, jest strasznie gorąco, proszę Państwa, i o to chodzi, bo jak są dobrze upieczone kiełbaski, to są bardzo smaczne, proszę Państwa. Także, także za chwileczkę będą pewnie gotowe, także każdy uczestnik wydarzenia może przyjść, nie tylko strażak, ale kto wie, może w przyszłości też będą strażacy. Spróbować pyszną kiełbasę grilla w O S P Jasło Niegłowice. Także proszę Państwa, dzieje się za moment kolejne atrakcje, będzie zumba fitness, no i zabawa ogrodowa i wiele innych atrakcji. Jest tam również też lew Straży Miejskiej, proszę Państwa, to każdy może sobie robić zdjęcie z lwem Straży Miejskiej. Lew to jest prawdziwy twardziel, prawdziwy zawodnik, prawdziwy stróż. Także proszę Państwa, również maskotka lew można spotkać na pikniku strażackim na osiedlu Niegłowice w Jaśle. Także proszę Państwa, ludzi jest coraz więcej, przyjdzie coraz więcej. Mamy sobotę, czternastego czerwca, lato, a już za dwa tygodnie wakacje, proszę Państwa. Także na pewno każdy oczekuje wakacji. Ja już to mam za sobą, bo kiedy ja szkołę skończyłem, ale jak każdy oczekuje, a młodzież szkolna najwięcej oczekują wakacji. Także dzieje się, piknik strażacki trwa i będzie trwał na całego do późnych godzin nocnych. Szanowni Państwo, tak się bawią Niegłowice. Zumba fitness. Kto chce, może się dołączyć do tańca. Także dzieje się. Oczywiście pod okiem instruktora. Hej, Latinos! Woo!
Dobry wieczór Państwu, szanowni Państwo. Piknik strażacki na osiedlu Niegłowice dwa tysiące dwadzieścia pięć. W Jaśle trwa na całego. Nadeszła wiekopomna chwila. Zabawa ogrodowa z zespołem Rafa. Jak pięknie grają, jak pięknie śpiewają. Morza szum, ludzi tłum. Osiedle żyje. Także proszę Państwa, na sam koniec przed Państwem zespół Rafa, zabawa ogrodowa, piknik strażacki dwa tysiące dwadzieścia pięć na osiedlu Niegłowice w Jaśle. Proszę Państwa, i za chwileczkę wracam do domu i relacja, i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tegoroczny piknik strażacki dwa tysiące dwadzieścia pięć na osiedlu Niegłowice w Jaśle uważamy za bardzo udany. Pogoda dopisała, ludzie dopisali i miejmy nadzieję, że jeszcze dopiszą. I w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy na kolejne wydarzenia na osiedlu Niegłowice w Jaśle. Także jak coś będzie, będziemy Państwa informować. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, a jutro się widzimy w Trzcinicy na zlocie zabytkowych pojazdów w Jaśle na jarmarku antoniańskim. No i nic nie obiecuję, być może bieździezy, ale tak to widzimy się na dwóch wydarzeniach jutro na zlocie zabytkowych pojazdów, no i na jarmarku antoniańskim w Jaśle. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. A co do jutrzejszej biesiady, wszystko zależy jak wyrobię. Także do zobaczenia!
A kaczuszka żółta jest, mruga oczkiem, lubi też i uśmiecha wciąż się. A kaczuszka żółta jest, mruga oczkiem, lubi też i uśmiecha wciąż się.
Lubią wodę i uwielbiają kąpać się, kąpać się, kochają pływać i nurkować, wesoło kwakać i trawę jeść.
Bo wszystkie kaczki lubią wodę i uwielbiają kąpać się. Kochają i nurkować, wesoło kwakać i trawkę jeść. Bo wszystkie kaczki lubią wodę i uwielbiają kąpać się. Kochają pływać i nurkować, wesoło kwakać i trawkę jeść. Niedługo dziewce, jako znam na imię, tajemnicą jaką mgła w Tatrzańskiej dolinie.
Że lubi ją, a ona nie, czy to tak prędko skończy się? Po sekundach przyświęci dzień i tylko ją, a ona nie, czy połączy drogę ze tobą będzie noc.